Duże zmiany we flocie sprzętów Graczykosa, w sumie cór Graczykosa, ponieważ kupiliśmy sobie na spółę z córą pitbike'a. <laughs> E, jak do tego doszło? E, ano wcześniej było tak, że córy sobie wymyśliły, że będą śmigać <clears throat> na kładach. I po pewnym czasie stało się tak, oczywiście, że e, młodsza wyrosła już z tego kłada malutkiego, a starszej już jakoś się ten kład nie widzi i coś od dłuższego czasu mówi, że chciałaby się przesiąść na dwa kółka. Gdzieś idzie w ślady tatusia. E, no i tak już od dłuższego czasu coś tam wspomina, wspomina, ale temat gdzieś był zamiatany pod dywan. Natomiast jak przyjechałem z Hiszpanii, gdzie zobaczyłem, jak można fajnie sobie potrenować na właśnie takich pitbike'ach czy mini G P, e, to stwierdziłem, że może to wcale nie jest taki głupi pomysł. I zaczęliśmy szukać w sieci. No, o nówkę, o nówce też myślałem, ale stwierdziłem, że trochę szkoda kasy, bo jeszcze nie wiem, co z tego będzie. Zobaczymy, pierwsze koty za płoty. I znalazłem taki sprzęcik, yy, <clears throat> używkę z drugim yy, kompletem kół. To była też fajna karta przetargowa, dlatego że córa chce bardziej sobie jeździć tutaj gdzieś crossowo, offroadowo, a ja z chęcią bym sobie na weekendy takiego pitusia pożyczał na tor tutaj blisko mamy w Zielonej Górze na Kisielin, żeby tam sobie podszkolić e, troszeczkę jeszcze swoje umiejętności, nie tylko na Gixxerze, ale czasami i pita tam zabrać. Także wpadliśmy na pomysł, kupujemy go na spółę. Teraz tak, e, motocykl nie wygląda generalnie źle, nie jest jakiś mocno zamęczony, tak jak mówiłem, dodatkowo drugi komplet kół, komplet drugich owiewek do klejenia i jakieś tam jeszcze graty, manetki, dźwignie zmiany biegów i inne rzeczy. Kupiłem go dosyć w fajnych pieniążkach, ponieważ motocykl na chwilę obecną jest niesprawny. To znaczy tak, właściciel miał problemy z gaźnikiem, kupił, wymienił gaźnik na nowy, z tego co mówił, i widać, że jest to świeży gaźniczek. <clears throat> A że bardzo mało jeździł i praktycznie przez dwa lata motocykl stał, to znowu ma problemy z odpaleniem. A wiecie, co się dzieje z benzynką, która stoi w gaźniku i motocykl przez dłuższy czas nie jest uruchamiany. E, także gdzieś tam mechanicy nie chcą tego naprawiać, nie mają na to pomysłu, więc może ja jakiś pomysł znajdę. Także Mniej więcej wiem, co jest do zrobienia. Niby po dłuższym kopaniu zapali, pracuje, ale przy próbie dodania gazu gaśnie. Ja już go nie chciałem kopać, nie chciałem go męczyć. Mniej więcej sobie obejrzałem motocykl. Przekopałem go tylko, czy, czy silnik stawia jakiś opór i naprawdę yy, no, przekopać go to jest duży wyczyn, dlatego że mm, no, trzyma ładnie, trzyma ładnie parametry, opór stawia. E, także przekopanie go mówi, e, no, rokuje dobrze dla tego silnika w ten sposób. No na pewno jest parę niedociągnięć. E, pierwsze niedociągnięcie, no to jak widzę, że tutaj jest, nie wiem, czy tu w oryginale już wychodziło, bo szczerze mówiąc ja jakoś w pitbike'ach nigdy nie siedziałem, więc mm, nie wiem, czy to było w oryginale, czy, czy ta chłodniczka została dołożona, bo widzę, że w tych nowych pitbike'ach już wychodzi w oryginale i chyba, nie chyba, jest troszeczkę inna. A to jest może jakaś z AliExpress chłodniczka oleju dołożona i jak widać jest to troszeczkę wszystko zapocone. Przede wszystkim tutaj <clears throat> mamy pierwszy wyciek tutaj z zakucia. No, za mocno to wszystko naprężone i pręży i niestety od drgań zaczęło puszczać. Także na pewno jest do wymiany ta, ten przewód. Zobaczymy, czy w ogóle ta chłodnica jest drożna. Jak go odpalimy, czy ona się rozgrzewa, czy tutaj w ogóle jest jakiś przepływ. My sprawdzimy sobie od razu zaworki. Co, sprawdzimy świecę. Jak go odpalimy, rzucimy gaźnik, umyjemy gaźnik cały, wyczyścimy i spróbujemy go odpalić. Jeżeli motocykl odpali, to wymienimy olej. I co? I później sobie zamówię jakiś komplet uszczelek, bo widzę, że on tu gdzieś delikatnie, to nie, że on kapie, ale jest taki, no nie fajny. Czyli generalnie trzeba go dzisiaj po pierwsze wstępnie uruchomić. Jak będzie ok, to wtedy sobie zamówię komplet takich uszczelek. Uszczelnię go plus przewody, zobaczymy co z tą chłodniczką. No i taki jest wstępny plan. Motocykl nie wygląda jakoś mocno na zamęczony. Właściciel go miał chyba dwa czy trzy lata, ale za dużo to się na nim nie najeździł. Gdzieś tam próbował też po torze sobie chwilę polatać, ale, ale ze względu na brak czasu po prostu motocykl stoi. I tak też się zastał, ale jak widać po owiewkach, po tym wszystkim, no przeorany, zmęczony yy, nie jest. Wiadomo, trzeba wszystko przeglądnąć, jak to w takich sprzętach, szczególnie używanych i budżetowych, ale jest fajnie, drugi komplet kół yy, i tyle. No, a na młodsza przesiada się na większego kłada, to jest naprawdę bliźniacza konstrukcja i powiem Wam szczerze, ten silnik naprawdę jest nie do zamęczenia.
Daje radę, robi robotę, a ten, a ten będzie po prostu do sprzedaży, ponieważ jak widać stoi i się kurzy. W tym roku go odpaliłem, zalałem, ale jakoś młoda nie chce na nim jeździć, on ma przejechane, nie wiem, żeby was nie skłamać, może cztery motogodziny, eee, chyba tak, więcej, cztery pięć motogodzin, może łącznie jakbyśmy zsumowali, to tyle ma. Zresztą widać po oponach, że praktycznie wszystko nowe. No nie jeździła za nim, na nim za dużo, bo no coś jej od początku ten nie leżał, a tym z chęcią już e, siostrze podbierała i sobie pyrkała. Dużo, dużo więcej daje frajdy. To jest taki, mówię, fajny sprzęcik na początek, na pierwszy rok. No i niech idzie dalej. Także jakby ktoś był gdzieś zainteresowany, to będzie motocykl do, motocykl, kładzik do sprzedania. Jak widać, po prostu cały jest zakurzony. Jeszcze tu nawet gdzieś folia e, no stoi i się kurzy, więc będzie, będzie gdzieś tam e, do sprzedania. E, tymczasem co? Dzisiaj jest taki szybki plan. Rzucamy gaźnik, umyjemy gaźnik, wyregulujemy na szybko zawory, odpalimy motocykl, sprawdzimy, jak on działa, czy w ogóle działa, czy nie kupiłem jakiejś wtopy, bo trochę jest kupno w ciemno. Po pierwsze, nie było jazdy próbnej, nie wiemy, czy działa sprzęgło, czy się ślizga sprzęgło, czy działają wszystkie biegi, ale tak jak wystarczy, że czasami się popatrzy na motocykl, już mniej więcej wiemy, czy jest to motocykl uczciwy, w miarę zadbany, czy jest to motocykl zarżnięty i lepiej omijać je szerokim łukiem. Także motocykl w dość fajnej cenie, okazyjnej, można powiedzieć. Yy... I zdecydowałem się na niego, no bo wiadomo, może uda mi się go naprawić i mnie, yy, i mnie PIT BIKE nie pokona. Także cóż, bierzemy się za bidulkę. Dzisiaj szybka akcja, chyba nawet tutaj na dworze. Nie, nie idę do garażu, bo mi się nie chce. Jest taka fajna pogoda, nie za gorąco, nie za zimno. W sam raz, a tutaj, żeby sprawdzić te rzeczy, to jest śmiech na sali. Także cóż, dajemy łobuza w górę, unosimy, sprawdzamy zaworki, gaźnik przy okazji rzucimy w międzyczasie, niech się wymoczy. No i co? Spróbujemy go przekopać, uruchomić i na pewno pokażę Wam, jak pracuje. Mm, przy okazji sprawdzimy tutaj te tematy. Mm, I myślę, że dzisiaj przy odrobinie szczęścia uda go się wstępnie uruchomić, żeby ewentualnie wiedzieć, co jeszcze, co jeszcze dokupić, co jeszcze tutaj mm, Wypadałoby doinwestować. Zobaczymy, co z tą chłodniczką. Czy nie kupimy oryginału, a może ta fajnie daje radę. Powiem wam szczerze, nie wiem, jak one tam wcześniej wychodziły. Nie znam się na tych sprzętach, także dzisiaj dopiero y, wstępne takie obmacanie, ale y, to, co udało mi się na takich małych motocyklach pojeździć, to wiem, że można fajnie na nich się podszkolić. Także cóż, y, córce założymy opony crossowe z kosteczką, niech sobie tu jeździ, a jak tatuś będzie miał czas, to sobie przełoży drugi komplecik i będziemy, yy, i będziemy go pożyczać. Gdzie? Na Kisielin tutaj i coś sobie tam delikatnie podnosić swoje umiejętności. Oponki chyba są jeszcze bardzo, bardzo świeże, bo właściciel kupił nówki i za wiele na nich nie zrobił, jak widzę, więc oponki są w bardzo ładnym stanie. No nic, zaraz wszystko zweryfikujemy, czy kupiłem minę, czy fajny motocykl, który wymaga odrobiny zainteresowania i będzie wszystko ok. Widzimy się za chwilę. Dobry mechanik to i na polu sprzęta naprawi, jak to mawiają. I tak też sobie grzebię tutaj na ogrodzie. Trochę obcuję z naturą, bo nie chce mi się, naprawdę nie chce mi się siedzieć w garażu. Dodatkowo na urlopie i korzystając z ostatniej chwili, także jeszcze chcę tego pitbike'a wyprowadzić. Do rzeczy. Gaźniczek rozebrany, ogarnięty, tragedii nie było. Myślę, że tu za dużej przyczyny może i w samym gaźniku nie było, ale został przedmuchany, umyty bardzo dokładnie, złożony wstępnie, ustawiony. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu iglica była ustawiona na środkowym ząbku i tak zostaje na razie. I teraz tak, jaka była przyczyna tego, że on chyba nie chciał odpalać? Pierwsza to taka, że nie było w ogóle iskry, ponieważ były tutaj, jeden przewód był wysunięty całkowicie, no i te tutaj wsówki były tak luźne, że latały sobie jak chciały. Więc tu styku nie było, być może gdzieś to wypadło jeszcze dodatkowo przy załadunku motocykla. Może i tak było, nie mówię, że nie, ale zrobione, poprawione. To pierwsza rzecz. Druga rzecz to świeca. Świeca była w tak tragicznym stanie. Nie dość, że była czarna, to jak widać po niej jest już po wielkich przejściach. I pierwsze co, to zawsze zaczynamy od świecy. Ona była tu tak obklejona jakimś dziwnym nalotem, że trzeba było przede wszystkim wykręcić świecę, ewentualnie ją nawet wymienić i I dopiero można rozmawiać o tym, czy ten motocykl będzie chciał palić, czy nie. Ale mam e, zapasową świecę, praktycznie nową. E, składa jest identyczna, e, o tych samych oznaczeniach, także e, na razie e, ląduje ta, jest w dużo lepszym stanie, no bo praktycznie jak nowa. Mm, e, świeca rezerwowa, można powiedzieć, która właśnie się przydała. To jest druga rzecz. Jeżeli chodzi o zawory, tragedii nie było. Delikatne poprawki, różne gdzieś tam dane w sieci krążą. Generalnie gdzieś tam podają zero dziesięć ssący, zero piętnaście wydechowy, ale ja dotarłem do takiej serwisówki typowej od tych silników i znalazłem zero siedem, zero osiem na ssącym, zero dwanaście na wydechu. I tak też ustawiłem, chociaż jakbym nie dotykał, to też by było dobrze. To domyjemy już później, już wiem, jakich części gdzieś tutaj mi potrzeba, tych uszczeleczek. Olej ciemny, oczywiście jak najszybciej do wymiany po uruchomieniu, po rozgrzaniu motocykla. I to by było na chwilę obecną chyba tyle. Yy, łańcuszek jakiś tam jest, jakoś się na razie trzyma i to zostawimy. Mm, I tyle. Słuchajcie, składamy wszystko. Filterek odświeżony, choć nie jestem do niego przekonany. Nie wiem, czy jakiegoś innego tu nie zapodam, ale dzisiaj jest próba e, uruchomienia i takiej prawdy, co jeszcze w motorku do zrobienia jest. Na pewno filterek wymienimy też. E, chyba nawet taki mam, więc zaraz zarzucę nowy. E, I co? Składamy wszystko i próbujemy odpalić sprzęt. Zobaczymy, czy się uda. Jak już iskra jest, to już jest dobrze. Dobra, to działa. Heh, nawet nic nie musiałem regulować. Odpalił bodajże od drugiego. E, raz mi oddał w nogę, ale... Ale daje radę. No i bajerka. Powiem wam szczerze, że aż się zdziwiłem, że tak szybko go uruchomię. Zajęło mi to, a powiedzmy z półtora godzinki do czyszczenia gaźnika, zawory, świeca, te pierdoły. I tak naprawdę przejechałem się bardzo mocny silnik. Czuć, że tu jest wszystko ok. Jest naprawdę silny, fajny. Dużo silniejszy niż ten, na który gdzieś tam jeździłem w Hiszpanii. Chłodniczka chyba swoje robi, bo Bo jest, bo jest taka, można powiedzieć, gorąca jak i cała reszta silnika. E, także co, zdecydowanie już czas na zlanie oleju, zalanie świeżym. I mamy sprzęcika, wam powiem, no wstępnie już ogranego. Jak on się tak ładnie i szybko odezwał, to już jest piękna, piękna sprawa. Wiadomo, umyć cały silnik, ale to mówię, ee, do wymiany przewody olejowe tu do chłodnicy. To jest jedna rzecz. Do dokupienia nowe uszczelki pod ten dekielek, może i pod te. E, tutaj nowe też przy, pójdą podkładki, bo widzę, że to po prostu tutaj wszystko jakoś było dziwnie składane, nie po mojemu. Także jeszcze do ogrania te tematy, ale mówię, to już można sobie, może córa dzisiaj śmigać, o, z tego też tutaj się leje i stąd, i stąd. Ten jest suchutki, ok, ale, ła, ale ten z dwóch stron jest praktycznie uwalony. To jest delikatne zapocenie, nie przeszkadza w takiej jeździe, ale wiecie, jak ja lubię mieć to wszystko ograne. On pali od strzała, co prawda córa go nie odpali, bo jak mówię, żeby go przekopać, to, to trzeba trochę siły, aż musiałem ubrać twardsze buty, bo jak raz mi w miękkich oddał, to zabolało. Tyle wam powiem. A, i co tu więcej? I to chyba by było tyle na chwilę obecną. Ja go sobie doprowadzę do ładu i może powiem finalnie, jak to tam wyszło, pokażę. Sam jakieś pierdoły do uzupełnienia, tu jakaś śrubeczka. No jak to w używanych sprzętach, gdzie ktoś do końca nie miał pojęcia. Zobaczcie, gaźnik, nowa świeca, wyregulowane zawory i motocykl pali od strzału. A tutaj właściciel nie mógł sobie z tym poradzić, jeździł po mechanikach i musiał to dużo, dużo taniej sprzedać, bo sprzęt był po prostu sprzedawany jako niesprawny do końca. No, e, no tak niewiedza czasami kosztuje, no ale no uratował się chłopu mechaników, nie za bardzo chcieli się podjąć tematu, albo co, nie wiem. E, tu też sobie już wyprowadziłem nowe przewodziki, wszystko na takich ładnych zaciskach, bo ja wiem, że te trytytki działają, ale wybaczcie, no kurde, jak, jak można to zrobić tak, żeby można było na to patrzeć, to na cholerę dziadować na trytytkach. No ludzie kochani, ja wiem, że to nie jest motocykl górnej półki lotów, ale, no ale chociaż jakieś takie podstawy mechaniki e, by się e, przydało. Tak, tak mi się bynajmniej, przynajmniej wydaje. E, dobra, słuchajcie, e, co chciałem, to osiągnąłem i uważam zakup za udany. Teraz tylko po prostu e, go jeszcze dopieścić w paru tematach, ale dzisiaj już będziemy córę uczyć śmigać na, na tym motorze, bo w wkładzie miała automat, podawała gaz, a tu niestety sprzęgiełko, cztery biegi, no jest wyzwanie. Może będzie dzisiaj jakaś gleba, nie jedna, ale to zrobimy na jakiejś wolnej przestrzeni, bo to dla niej nie będzie takie proste. Dobra. Yy, podziała, może pokażę, może nie. Zobaczymy. Pitu, pitu. Do czego to doszło? Żebym ja jeszcze pitbike'i naprawiał. Tym razem pod zadaszeniem, bo, yy, bo troszkę pokrupuję. I tak, yy, motocykl sobie tam jeździ bez problemu. Córa się na nim uczy. Jest jeden mały kłopot, motocykl jest dla niej za silny. Naprawdę to jest yy, dużo mocy jak na takie małe główienko i trochę się go boi, trochę boi się yy, tutaj yy, na tym motocyklu uczyć, bo, bo jest dla niej wyraźnie za mocny. Jeszcze nie mam pomysłu, jak go tutaj zdławić. E, tak, żeby był dalej przyjazny, ale żeby taki nie był od razu narowisty. E, ale czy to pit bike, czy inny motocykl, u Graczykosa jest jedna zasada. Wszystko musi być w motocyklu na tip-top. Na chwilę obecną bardzo ładnie jeździ ten motocykl, e, zapala, e, no wszystko, wszystko tutaj działa, ale jak wiecie, e, są wycieki, inne tematy do ogarnięcia. I tak, domówiłem wszystko praktycznie, co się dało z oryginału. Wlatuje nowy filtr powietrza M R F-a, bo ten to jest jakiś Chińczyk, który nie do końca mi się tutaj podoba. Będzie najwyżej jako zamienny. Także wlatuje nowy, on jest jakiś tutaj dwuwarstwowy, cuda nie widy. Wlatują nowe przewody tutaj do chłodniczki, która o dziwo swoje zadanie spełnia jak najbardziej. No ale jak widać po jeździe o kapie, leje się z tego. E, no i cały silnik ufajdany. Także wlatują nowe tutaj przewodziki do, e, do chłodnicy. Jak widać nowe śruby, podkładki. Miejmy nadzieję, że to będzie wszystko pasowało. Co mamy jeszcze? No był zdejmowany gaźnik. E, no wygląda, wygląda to dosyć świeżo, ale w zapasie nowe, e, nowe tutaj uszczelnienia gumy pod, e, pod dolot.
E, podkrócie ssący, może tak to ładnie nazwijmy. Nowe uszczelki, e, trzy? Nie, dwie. E, nowe uszczelki tutaj pod dekielki, pod zawory. E, nowa uszczelka pod, e, pod pokrywę, e, pod komorę pływakową. Kurde, coś się dzisiaj wysłowić nie mogę. E, gaźnika. Nie wiem, czy teraz ją będę zmieniał, bo na razie jest sucho. E, no taka dosyć świeża była, no ale jest w zapasie w razie W. Mamy też nowe uszczelki tutaj pod dekielek, jak us-, jak regulujemy zawory, dobrze to wymienić. O dziwo na razie z tej strony sucho, także zobaczymy, czy tak czy siak w zapasie są nawet dwie. I właściciel nie dostarczył nóżki, gdzieś tam mógł, ale nie mógł jej znaleźć, więc wlatuje też nowa nóżka. W zależności gdzie będzie jeżdżone, będzie można ją demontować, jak gdzieś sobie pojadę poćwiczyć na torze, ale tu na miejscu dobrze by było ten motocykl czasami po prostu oprzeć na nóżce, a nie go gdzieś tam opierać o, o ściany lub nawet, nie wiem, o jakieś drzewa, bez sensu. Także niech sobie ta nóżka będzie tutaj w razie W, jak będę jeździł gdzieś na treningi, na tory, to sobie wtedy będę po prostu to demontował. No, także myślę, że całkiem dobry zakup. Olej. Bardzo nie podobał mi się olej, ponieważ mm, zleciał czarny. Dosłownie taki czarny, smolisty. Nasz wstyd, żeby go regularnie nie wymieniać, bo słuchajcie, e, tu wchodzi, nie wiem, nawet nie, nie patrzyłem ile, ale koło litra plus minus, nie wiem. E, może troszkę więcej, może troszkę mniej. E, no żeby nie wymieniać regularnie do takiego agonalnego stanu dopuścić ten olej, to trochę wstyd. E, jest zalany świeży olej, przepracował motocykl może z godzinkę, może nie. Spuszczę go jeszcze raz, bo on na pewno po zmieszaniu się z resztkami będzie dalej czarny. Zamontujemy nowy, zamontujemy, zalejemy nowy olej i no i tak już ten sezon chyba przejeździ. A jak nie, to jeszcze jedną wymiankę zrobimy, bo to nie ma co żałować. Także no, ogólnie mówię, motocykl jeździ bardzo fajnie, bardzo taki mocny, żwawy, silny, ale dopieścić go trzeba. Jak powymieniamy wszystko tutaj, co trzeba, to umyjemy ładnie silnik i będziemy jeszcze obserwować, czy gdzieś coś się nam tam gdzieś nie podpaca. No i to tyle. Także słuchajcie, co więcej, niech się córa e, uczy. Ja też sobie go czasami będę pożyczał. O, wszędzie ten olej z tych węży kapie, zobaczcie.
No i to takie dziadowanie i później mamy cały silnik ufajdany, a szkoda. Dobra, nie przedłużając, jak poskładam wszystko, to będziemy, to będziemy e, gdzieś się widzieć i zobaczymy, jak to finalnie wyszło. Czy silnik już jest suchutki, czy wszystko tutaj działa tak, jak należy. Dobra, to co? E, widzimy się niebawem. Mały, ale wariat, jak to mówią. Naprawdę silny sprzęt. Eee, co więcej można powiedzieć? To, co miałem zrobić, to zrobione, czyli powymieniane te przewody, silnik troszkę doprowadzony do ładu, tak wizualnie. Eee, co mi się nie podobało, ten olej, eee, jeszcze były dwa, dwie wymiany oleju, naprawdę był mega zaniedbany. Mega zaniedbany olej i to mówię, to naprawdę nie powinno mieć miejsca w przypadku tak niewielkich ilości. Powinno się praktycznie, nie wiem, co jakiś wyjazd na tor przy ostrym pałowaniu wymieniać ten olej, bo to nie są żadne, żadne koszta. Ale jak widać, nowa śruba, znaczy nowa śruba, śruba też w miarę świeża, bo widać, jak ktoś już kiedyś wymieniał, nowa podkładka. Tu będzie spokój. Mamy też obiecany filtr e, powietrza podmieniony, no i nóżka. Nóżka też e, teraz dużo ułatwia eksploatację. No, a sam silnik pracuje bardzo ładnie, pracuje, e, pali od strzału, od jednego kopa, czasami jak podda to, to boli, ale, ale daje to wszystko radę. Przydałaby się tu chyba jeszcze jakaś osłona. Widzę, była tu jakaś osłona, bo już wczoraj mnie motocykl poparzył. Eee, no bo ewidentnie brakuje tu tego elementu. Będę musiał jeszcze nad tym pomyśleć, gdzie to dostać, jak to dostać. No, tak to, także jak coś jeszcze wyjdzie, to pewnie w trakcie eksploatacji może jakiegoś właśnie wypadu na tor. Na chwilę obecną pozostaje mieć nadzieję i modlić się o jakiś wolny termin, żeby była okazja faktycznie na ten tor wyskoczyć i przetestować sprzęcik. A na razie co? Na razie niech się po prostu córa tutaj uczy na tym sprzęcie, choć trzeba go jakoś troszkę okiełznać, bo, bo sama się go boi, bo jest no troszeczkę taki za, zbyt nerwowy, taki agresywny. On po prostu lekko, znaczy lekko dodasz gazu i od razu stawia cię na koło z przodu. Także jest taki no, no nerwus straszny. Nie wiem, może jest nieoryginalne przełożenie, szlag wie. Nie wiem, nie znam się na tych <laughs> pitbike'ach, dopiero się ich uczę tak naprawdę i nie wiem, czy ktoś kombinował z przełożeniem, czy coś, ale silnik po silniku słychać, że, że potencjał jest mimo tych e, zaniedbań interwałów olejowych, to, to naprawdę silniczek pracuje e, miodzio i tutaj na razie nie ma się co czepiać. Ile to wytrzyma? Zobaczymy. To jest, to jest bzdura, tutaj części nie są drogie, e, a motocykl w miarę, w miarę trzyma się e, w całości, także, także cóż, no będzie nam służył, tylko mówię, trochę fajnie by było, jakby się znalazło czasu na to wszystko. Zawieszenie może jakoś doregulować, nie wiem, muszę o tym pomyśleć, co tu się w ogóle, co tu można z tego wykrzesać. No, tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. To nic, to tyle. Może jak coś gdzieś kiedyś będę na Kisielinie, bo to taki fajny właśnie sprzęcik na takie małe, kręte tory. To może coś podrzucę, może się gdzieś nawet spotkamy, pogadamy. Jak macie jakieś uwagi co do tych pitów, a macie doświadczenie, piszcie śmiało. Nie skorzystam ja, to skorzystają inni, ale jak nie macie jakieś większe tutaj uwagi, doświadczenia, piszcie, bo ja od razu się przyznaję, na tych sprzętach kompletnie się nie znam i nie wiem, co wy tu modyfikujecie, co poprawiacie, jak tam jedziecie na tor, kompletnie zero. Zero doświadczenia, dlatego, e, dlatego jeżeli jakieś coś tam uwagi cenne macie, to piszcie. Może akurat coś się wykorzysta lub skorzystają inni. Dobra, to tyle i widzimy się pewnie gdzieś tam po drodze. Przy którym sprzęcie i w jakiej okoliczności, nie wiem, bo, bo to wszystko jest tak dynamiczne, że ciężko mi powiedzieć, co będzie następnego. To do zobaczyska, trzymajcie się, cześć.